Cześć siemaneczko ziomeczki, witam was w drugim odcineczku na moim kanale z Cat Goes Fishing. Łapiemy sobie musztardową rybkę od razu z bomby. Cyk, cyk. Dzisiaj uzbieramy na y, tą tutaj wędeczkę, Quick Rod się nazywa. Ale dobra, wpierw zarzucamy. Oj. Oj. Dobra. Jest git, jest git, nie jest źle. Super. To jest chyba super. Albo Gramper? Mm, Gramper. Gramper jest git rybką. Którą oczywiście sprzedamy. Oj. Dobra. Zarzucamy. No i... Oj, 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 oj. <laughs> Miau. O dobra, kolejny gramperek do kolekcji. Dobra, go też sprzedajemy. Już mamy coraz więcej mamonki. Dobra. Płyń, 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 płyń. Dobra, mamy ciebie. Ale pomiędzy, idealnie pomiędzy. Ile ty? czterysta. Ja myślę, że będziemy sprzedawać wszystko. Prędzej czy później uz- zbieramy sobie na wędkę, którą chcemy. Czy tego grampera? No też chętnie bym wykonał to nasze zadanko, ale czekaj. Czy... Dobra, ten gramper musi zostać złapany. Przepraszam, musztardowa rybka. Musztardowa fish, mus, musztard fish musi być złapany. Okej, select. Dobra, zarzucone. Teraz złapiemy sobie te. U, u, ale ciągnie. Uj, dobra, już było. O! trzydzieści pięć tysięcy za panią łódkę? Przepraszam widzowie, jednak na razie złapiemy coś innego. Przepraszam, nie, nie złapiemy, tylko zakupimy. Ciekawe ile ta ryba krowa kosztuje. Okej, zarzucone. Proszę, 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 jakoś tak taktycznie. O, oj, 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 byśmy mieli fajną rybkę. O, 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 o. Jest! Kurwa, osiemnaście patyków. Dobra, i pytanie, łódka czy wędka? Myślę, że łódka. Myślę, że łódka. Dobra, a jak się tym jeździ? O, w taki sposób, okej. Okej, no dobra.
Czekaj, zobaczymy, jak daleko możemy wypłynąć. Czekaj, złapiemy sobie też taką rybkę. Dobra, mamy to. Pewnie do tej bojki, co tu była. Gdzie ta bojka? Już chyba powinno... O, tu jest. Tak, tak, do bojki, ale dobra. Zarzucimy sobie stąd. Dobra, i tu jest gramper. Oj, tu są te ryby. Dobra, ja już tu widzę potencjał na zarabianie pieniędzy. Dobra, mamy grampera. Myślę, że możemy sobie nim zarzucić. Dobra. Dawaj, dawaj, rybko. Ciekawe, czy mi się bombę wysadza. Nie chcę sprawdzić. Okej. Głęboko, głęboko. Oj, oj, jakieś nowe ryby. No nie złapały niestety. O, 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 ale rybsko. Ale ryba. Tam jakaś czapka też. Ale ryby. Dobra. Ile to kosztuje? dziewięć czterysta. Oj. Dobra. Tu widzę pana Grampera. Przepraszam, nie Grampera, tylko... No chyba, nie wiem, chuj wie. No nie chcę się tu złapać, panie rybki. Dobra. O, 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 o! Ale, ale to było close. Dobra, lecimy. O, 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 pani złota rybka. Ta złota rybka wygląda kusząco. Dobra, git. B R. Dobra, lecimy znowu na koniec. I wylatujemy. Wylatujemy w kosmos. No, tutaj sobie uciekniemy. Spacją się nie... O, co tu jest? Co to było? Rekin jakiś. Okej, jesteśmy głęboko bardzo. Dobra. Rekin odstraszony. Ja... Może ciebie? Chodź. To nie jest tak chyba goldfish, co musimy złapać. Nie wierzę, już byliśmy tak blisko powierzchni. O, o, ale ta złota rybka tutaj może zostać złapana. Dobra, o, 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 tak, tak, tak. B R. Co się odjebało? Czekaj, mam plan. Aha. No tak.
Dobra, można dodżować. Oj, no i gramper. No dobra, ale gramper nie jest taki zły. O, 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 oj. Dobra, ile mamy tutaj? dziewięć. Oj. Dobra, tak i tak chcieliśmy. Więc robimy taki rzut. Dobra. Proszę się odsunąć od mojej przynęty. Dobra. Wysadzamy. Dobra, nie, nie chcę, to nie. Dobra, ale jesteśmy gdzieś już tutaj. Tutaj niedaleko był ten cowfish. I dobra, i mamy cowfisha. Teraz go tylko wyciągnąć na ląd. No i mamy cowfisha. Mamy dwadzieścia trzy tysiące. Ile ta łód-, y, wędka nowa? I... A czemu to mam o wiele mniej siły niż to? Mhm. Ciekawe, ciekawe. Zobaczmy jakieś nowe upgrade. The strength of your line, making it harder to snap. Ok, weźmiemy sobie. Request. Mustard Fishy trzy. Dobra, to nie powinno być ciężkie. Chociaż... Mm, ja nie wiem, czy my mamy w ogóle jeszcze jakieś musztardowe fishy. Musztardowe rybki. Dobra. Mam... Oj, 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 oj. Nie chciałem na łódkę. Oj, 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 za daleko. Mieliśmy cię, panie rybko? Wyglądasz, jakbyśmy cię nie mieli. Ja łódką nie w tą stronę jechałem. Snowfish, mieliśmy, mieliśmy. Mm, dobra, zarzucamy. Musztardówki trzeba znaleźć. Panie musztardówki. O, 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 o! Nie, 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 nie. Złapałem cię na słabszą wędkę, na to musisz się dać złapać. Ale to jest drogie. To je, to je drogie. Dobra. Okej, mamy. Już myślałem, że nie trafię do łódki. Dobra, teraz... Hmm. Ciekawe, czy da się tak rzucić za siebie. O, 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 o. Mamy, mamy. Dobra, idziemy szukać musztardowych ryb. Mm, raket tylko. Okej.
O, o, ciebie nie mieliśmy. Ty jesteś nową. Nie, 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 nie jedz, nie jedz, nie. Okej. <coughs> Nie zjadło. Nie, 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 ty też nie jedz. Szablonozębna rybo. Dobra, zobaczymy, ile chociaż kosztuje. O, a tutaj widziałem panią musztardową. Groumper. Garump. A nie, garump. Okay. O. O, o, o. Oszalała. Pani ryba oszalała, dobra, ale mamy ją, mamy ją chyba. Damn. Dobra, mamy na nową wędkę. Quicking, okej. Zobaczmy sobie, ja bym coś tu ulepszył. U. Small fish are unable to eat large bait. Uuu. To je dobre. Rising lure. Czekaj, a jak wezmę na przykład, wrócę na tą wędkę. Tak, ja to mam w dół, nie do góry, okej. <clears throat> Czyli tak, bierzemy to. A, nie mam pieniędzy. Halo? Rybki? <laughs> No nie, dobra. Że dobry rzut jest, ale o, polujemy na tą złotą. Dobra, mamy. Tylko żeby nikt jej nie zjadł po drodze. trzy dwieście? Okej. Okej, to sobie kupimy od razu upgrader, jak możemy. Yy, na pewno siła, na pewno diving lure. Dobra, mamy na razie takie podstawy. O, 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 dobra. No i git. Kolejne trzy tysiące dwieście mamonki. Sell it. Dobra, no i kupimy sobie chyba jeszcze coś, jakiś upgrader. Mm. To jest dobre ogólnie. Ale dobra, ja bym sobie jeszcze wziął jedną siłę. Tak, i kupię teraz to, bomba. Tylko my nie mamy baita. No, czy zużyliśmy pieniądze na nic, ale dobra, odrabiamy to teraz. Dobra. Dziewiąty level już mamy. O, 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 tamta rybka jakby zaskoczyła, ale tą. Nie, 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 nie. Dobra. Gro... O! Jest! Ground. I mamy pięć koła, dobra. Zaroba, zaroba, zarobas. O, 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 o. No, czemu się... Czemu się nie chciała złapać? Czy ona chyba nie potrzebuje bajta większego? Mi się wydaje.
Dobra. Okej, ale wiemy, gdzie jest ta ryba. Okej, okej, okej. Nie, czemu się nie chce złapać? Nie wiem. Może jednak potrzebuję większej przynęty. Dobra, weźmiemy tą tu niebieską. Mamy. Zarzucam. O, kurwa, rzut. No, i gdzieś tu były te złote rybki. Mm, no na razie ich nie widzę. Kurwa. Zajebała nam. Dobra. Mamy małą rybkę. Dobra, i gramper. Ale daj, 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 daj się złapać, daj się złapać, no. Oj. Już było blisko. Czekajmy sobie, zrobimy tak, o, dobra. Idziemy tu, sell. Dobra, mamy trochę. Bomba, rakieta. Dobra. Idziemy tutaj. Na maksa. Jesteśmy na maksa. U, dobra. To był taki mierny. Nie zjesz? Ja pierdolę, zjadła. Takiego bajta. Dobra, ale teraz ładnie zarzucone. Nie, nie, nie. Ciebie nie chcemy, ale tu, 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 ciebie rybeczko, ciebie nie, jeszcze nie miałem. Dobra, to jest droga ryba. To jest fajna ryba. Dobra, git. Worth było. Dobra, w poszukiwaniu, w poszukiwaniu. Oj, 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 oj. Dobra, no mogłeś sobie nadgryźć, mogłeś sobie nadgryźć. Cyk, bomba. Nie wierzę. O, jakaś nowa ryba. Czy jej nie mieliśmy? Oj, to chcemy łowisko ominąć. Nie, nie, nie potrzebuję cię. O, o, o. Chuj. Dobra, jak mi nikt jej nie zje, to będzie git. To zawsze dwa pięćset. Dobra, dwa pięćset złapane. I tutaj jeszcze te pomniejsze rybki, dobra. Kingfish. B R. Szybko. Pyk, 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 pyk. Lecimy. Teraz musztardówkę jaką złapmy. Złapmy tą musztardówkę w końcu. Pamiętam, że jak gdzieś tu leciałem na dół głęboko, to tu było trochę tych musztardowych.
Dobra, jesteśmy już giga głęboko, ale dobra. Tu już się ciemno robi. Ledwo co tu widać. O, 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 o. Nie, my chyba już byliśmy kurwa na końcu. Co nie? Nie byliśmy. Dobra, ale tutaj gdzieś pod... Dobra, lecimy na początek. Oddać, yy, sprzedać nasze rybki. Sell. Jakieś upgrade'y do łódek są? Nie ma. Yy, są upgrade'y do wędek. Yy, bait guard. Dobra. Wydaliśmy trochę pieniędzy, ale opłacało się. Fuck, no nie tak daleko. Nie wiem, czy siły byśmy jeszcze sobie nie kupili przypadkiem do, do tej wędki. Co mamy? Nie, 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 byśmy sobie kupili... O, to. Diving lure. Catch, you can still catch hats or discover new fish. Okej. Nie zrozumiałem ani słowa, ale okej. Znaczy oprócz discover and i fish. Ej, ale dobra, tu mamy musztardową rybę. I dobra, próbujemy, postaramy się ją złapać. No nie, no. <clears throat> No nie, no kurwa, no. Zostaw <laughs> mnie w spokoju, słoperze. Dobra. Przypłyniemy sobie tutaj pod nimi. O. Dobra, mamy tego głębszego. Więc jest git. Tu mamy jeszcze tego na górze. Musztardowa, albo czekaj, nie. No dobra, to teraz i tak nie mam wyboru. <coughs> Będzie trzeba zarzucić. Dobra, tutaj. Zostaw. Dobra, a małe rybki nie mogą złapać tego baita. Dobra, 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 to jest git. Dobra, trzeba na czymś wyjebać bombę. A, ta rybka bierze na nie... Mamy cię. Dobra, szukamy jakiejś ryb. A ciebie mogę? O, mogę. Dobra, musztardówka. Nie, nie, nie! Nie zaliczy nam questa, co nie? Proste, że nie. Dobra, nie powinienem brać bomby.
Rekin. Dobra. Dobra. Jakaś niebieska duża ryba. Nie wiem, czy ją złapaliśmy, czy nie, ale była głęboko. Im głębiej, tym chyba lepiej. Więc dobra, wyjmujemy sobie ją. dziewięć czterysta. Bardzo ładnie. Sell. Ym, dobra. No tak, nie zaliczyło nam przecież tej musztardówki. No dobra, ale ta... Ta jest musztardowa. Cyk, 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 cyk. Dobra, mamy. E, tylko raket. Dobra, łapiemy jakąś operybę, ale nie ciebie. O, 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 o! Ciebie czerwonka chyba nie mieliśmy, albo mieliśmy? Możliwe, że mieliśmy. Ale dobrze, dobrze się łapie. Dobra, tu było trzeba uważać. Mocno, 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 mocno się wyrywa. Nie, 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 nie. Daj się złapać, daj się złapać. Jeszcze nie. Dobra. Czekaj, czy mamy... Mamy nową wędkę, czy co my tam mamy nowego? Nie, jakiś nowy upgrade. Chyba. Mm. Cast fine. Click to hold the line when more expects cast. Dobra, sprawdzimy, co to robi. Mm. Nie wiem, co to robi. Dobra, czekaj, sprawdzimy jeszcze tak, o. Mm, nie wiem, co to robi, ale dobra, widzowie, ja wam dziękuję bardzo za oglądanie tego odcineczka. Oczywiście widzimy się już niedługo w kolejnym. Trzymajcie się, yo!